Witajcie kochani, dzień dobry, dobry wieczór. Zależy kto o której odsłuchuje. Jak słyszycie, jestem w pięknym plenerze Matki Natury. Ptaszki cudownie śpiewają. Słońce jeszcze pięknie świeci. Myślę, że jest jakieś niespełna godzina do zachodu. Tak mi przyszło, żeby się z Wami podzielić takim nowym odkryciem, które zaobserwowałam u siebie. Generalnie w ogóle widzę bardzo dużo nadchodzących zmian, ale dobrych zmian. Bardzo się cieszę na nie. Moje ciało <laughs> aż przedreptuje z tej radości, więc to są bardzo dobre, dobre zmiany. Troszeczkę miałam przerwę w nagraniach, ponieważ bardzo, bardzo dużo jeżdżę, jak wiecie, z warsztatami po całej Polsce, nawet nie tylko w Berlinie. Już drugi był warsztat, także dzieje się, dużo dobrego dzieje się i otwieramy wspólnie świadomym oddechem i swoją świadomością piękną przestrzeń wewnętrznego spokoju. To się dzieje już w wielu miejscach w naszym kraju i to jest cudowne, naprawdę to jest cudowne obserwować Was, być z Wami w tym procesie, być blisko odkrywania tego niezwykłego potencjału, który jest w nas, który jest w naszych ciałach, naszych umysłach. Jestem ogromnie wdzięczna za to, że mogę mieć najlepszą pracę moich marzeń, jaką tylko przyszło mi mieć. Jest to cudowne. I jak wiecie, ja też dosyć często mówię o praktyce otuleni miłością w ciele, której też nauczam właśnie na warsztatach. Jest to praktyka bardzo piękna, naturalna, subtelna, ale jednocześnie tak genialnie w punkt wykorzystuje nasz zasób, że to jest niebywałe, obserwując siebie, to co się zadziewa w moim ciele, w moim umyśle, w mojej energetyce, ale też i to, co się zadziewa w waszych ciałach. Już nie tylko na warsztatach, ale na sesjach słyszę, jakie informacje wracają do mnie, że że od czasu tego warsztatu bardzo dużo się zaczęło zmieniać, że jesteście pod wielkim wrażeniem prostoty i geniuszu tej praktyki. No tak, kochani, bo wykorzystujemy w tej praktyce właśnie to, co w nas najcenniejsze, czyli naszą świadomość, nasz świadomy, celowy oddech do danego ustawienia, do danego miejsca, nasz dotyk, dotyk naszych dłoni, naszą energię. Więc to wszystko tworzy piękny bukiet energii, który napełnia nasze ciało, naszego ducha, tak, byśmy odczuwali faktycznie rozluźnienie, lekkość, otwartość, byśmy zrozumieli tą sensytywność, którą mamy w sobie, byśmy poczuli głębię tej wrażliwości. Tak, bardzo dużo rzeczy się zadziewa. No i wiecie, obserwując siebie i moje procesy, które się zadziewają już właściwie od prawie 2 lat, to do tego czasu widziałam wyraźnie, że te uwolnienia, te wypuszczenie z ciała impulsu, informacji do tego pola, które my obserwujemy w formie wspomnień, albo w formie myśli, albo w formie emocji, odczuć, lub impuls, który odczuwany jest autentycznie w ciele, w formie ciepła, w formie ukłucia, w formie zimna, gorąca, rozluźnienia, czy jakiejś wizji, która nawet wypływa do naszego umysłu. To jakby pokazywało mi cały czas, że to ciało w ten sposób się uzdrawia i że naprawdę potrafimy pięknie uruchomić cały system, którego absolutnie wcześniej nie byliśmy świadomi. System inteligentnego ciała, system <laughs> genialny, który uaktywnia się w momencie, kiedy ciało otrzymuje brak presji, kiedy otrzymuje od nas rozluźnienie.
Kiedy otrzymuje od nas akceptację, ta energia naszego ciała zmienia się, wchodzi w lekkość i dzięki temu może ono uwolnić i zawsze uwalnia pewne informacje, które są dla niego ciężarem, które nazbierał przez całe życie, nazbierało ciało przez całe życie i dźwiga. Natomiast ono bardzo chętnie się pozbywa tych informacji, ale jest to tylko możliwe wtedy, kiedy sam człowiek zatrzyma się i pozwoli sobie na tą praktykę. Inaczej to się nie będzie zadziewać, nie będzie się uzdrawiać, nie będzie się uwalniać bez naszej świadomości. Więc widząc, jak to jest piękne, w pewnym momencie naturalnie mój umysł pomyślał, że tak to właśnie działa, że tak to właśnie jest. Natomiast kilka dni temu, właściwie to nie kilka dni temu, to już tak od tygodnia, słuchajcie, bo ja oczywiście cały czas w tej praktyce jestem codziennie. Codziennie zawsze po obudzeniu robię sobie otulenie, które trwa czasami 30 minut, czasami 40. Ale od tygodnia czasu, słuchajcie, zaczynam bardzo dużo śnić. I to są różne historie. To są naprawdę tak wyraźne i tak różne historie i tego jest tyle, że ja nawet za bardzo nie mam jak tego zapisać, bo tego jest dużo i to szybko ulatuje. I zastanawiałam się nawet nad tym, o co chodzi z tymi snami, dlaczego, co to ma znaczyć, co to oznacza dla mnie. Aż wydarzył się pewnej nocy kolejny sen, którego nie będę tutaj opowiadać, bo on jest bardzo dla mnie osobisty, bardzo, bardzo mnie dotknął. Ten sen przedstawiał moje poprzednie wcielenie, moje inne życie, w którym dotknęłam bardzo głęboko strachu o własne życie, ucieczki, tęsknoty do bycia w bardzo, bardzo pięknej relacji i ograniczenia, którym w moim umyśle, którym było uprzedzenie. Był to taki dosyć dramatyczny sen, natomiast on był, wiecie, tak prawdziwy dla mnie, tak głęboki, tak wyraźnie odczuwalny i tak konkretny, tak jakbym oglądała film, ale w takim, wiecie, 6 albo 7D, gdzie odbieram wszystko, słyszę wszystko i jestem w tym i odczuwam wagę danej sytuacji. I to budząc się o godzinie 4, chyba 25, usiadłam absolutnie, byłam pod takim wrażeniem, w takim przypływie zrozumienia, ponieważ ja też zadawałam sobie pytanie, by uzdrowić pewien aspekt we mnie, dlaczego ja obserwuję jakąś taką głęboką tęsknotę do takiej bardzo bliskiej relacji, ale takiej przyjacielskiej relacji. I dlaczego to jest aktywne w tej mojej podświadomości. Tutaj szukałam po prostu zrozumienia, szukałam punktu, w którym to się zaczęło. I tak właśnie w ten sposób moje ciało uwolniło sytuację, która była zakodowana w mojej podświadomości, która jeszcze prawdopodobnie, no nieprawdopodobnie, tylko no tak, bo w tym życiu się to nie wydarzyło. Prawdopodobnie wydarzyło się to gdzieś tam w innym życiu, w poprzednim wcieleniu, czy w jakimś innym równoległym wszechświecie. I to był taki duży zasób i dynamika emocji, że że przeszło to właśnie na te moje obecne wcielenie i dlatego to cały czas pracowało, cały czas pracowało i dzięki gotowości, dzięki świadomości teraz mogło się to ujawnić i tym samym mogło się to uzdrowić, zamknąć. Czyli można było to przyjąć ze zrozumieniem w większym polu świadomości i uwolnić z ciała. Dla mnie to był bardzo ważny aspekt, bardzo ważny moment. No widzicie, na tyle ważny, że aż chciałam się z wami tym podzielić, ponieważ to mi uświadomiło, że nasza dusza absolutnie cały czas pracuje nad tym, by uzdrowić to, co w nas w każdy możliwy sposób, jeśli tylko my naprawdę tego pragniemy. A ciało, jeśli też jest gotowe, jeśli też jest wprowadzane w tą wibrację, gdzie dana informacja, dana trauma jakaś, czy sytuacja z przeszłości może się uwolnić, może wyjść z tego ciała do pola i uwolnić się do przestrzeni. Więc praktyka otuleni miłością w ciele otwiera naprawdę ogromne pole, ogromne pole do działania, jeśli chodzi o uzdrawianie, o samouzdrawianie naszego umysłu, naszej energetyki w ciele. Jest to naprawdę niezwykłe narzędzie, które cały czas odkrywam, cały czas. No i dlatego też Was zachęcam do tego, żebyście próbowali, żebyście pozwolili sobie, swojemu ciału, swojej duszy na tą głęboką podróż, bo to jest naprawdę głęboka podróż. To jest naprawdę odkrywanie siebie na zupełnie innych poziomach, głębszych poziomach, a zarazem tak subtelne, tak piękne i tak subtelne, bez żadnych środków odurzających, bez żadnych dodatkowych czynników.
Po prostu wykorzystujemy nasz potencjał, wykorzystujemy nasze narzędzie, nasze naturalne narzędzia i przemieniamy, i wchodzimy w piękną transformację. To jest cudowne. Bardzo, bardzo się cieszę, że mogę tego doświadczać i że mogę tego nauczać, że jest mi dane <laughs> po prostu nieść tą praktykę. To zmienia zupełnie nasze życie. Jakość, zupełnie nowa jakość życia, która jest mało znana jeszcze. Ale w związku z tym, że dużo właśnie jest warsztatów, że chcecie tą metodę poznawać, to będzie się to rozszerzać. I będziemy płynąć w tej zmianie, w tej fali świadomości, w tej ogromnej, pięknej zmianie nas wewnątrz. Jak piękny jest to spokój, jak piękna jest to pełnia, którą możesz odczuwać. Jest to trudne do opisania, ale ten, kto pozwala sobie na tą praktykę, ten wie, o czym mówię. Kochani, zapraszam Was na warsztaty, na moje warsztaty, byście zapoznali się z tą praktyką. Zapraszam Was na moje sesje online, na sesje do gabinetu w Kędzierzynie-Koźlu. Dzieje się, bo naprawdę, naprawdę warto otwierać tą piękną przestrzeń. Warto uczyć się tego. Uczyć się siebie na nowo. Uczyć się tych prostych, subtelnych, pięknych, genialnych narzędzi, jakie mamy we własnych rękach, we własnym sercu. Jest to cudowne. Odsyłam Was do strony internetowej przestrzenspokoju.pl, w której znajdziecie wszystkie informacje odnośnie wydarzeń, odnośnie warsztatów. No i oczywiście do kontaktu mailowego, czy tam telefonicznego, jak tam wolicie. Buziaki z tej pięknej przestrzeni przyrody.
Serdecznie Was pozdrawiam. Dużo miłości. Dobrego dnia.